Oj, zimne. Zimne.
50 stopni softy, to zimne.
60, 55 stopni, jeszcze za zimno.
Kurna, dałeś nam, bambo, taką temperaturę, to na...
Sami wybieraliście sobie.
Ja wiem, wiem, ale na daily, jak tutaj wyczujemy tor, to będziemy latali normalnie.
No zjedź, gościu, zjedź! Co za ameba. Jeszcze przyhamował przede mną, no co za typ. Michaś. Depczę ci po piętach.
Uhuhu. Ile, bambo, tutaj zrobimy z 30 okrążeń?
27. Michaś, ja będę ciął szykana jak coś.
Spok.
<laughs>
Ale wiesz, że musisz też miejsce zostawić.
Nie!
Co się stało?
Tomasz.
Nie masz.
Na razie nic, ale klikłem i zahamowałem chyba dlatego.
Kurwa, mi już coś w dupę wjechał. Bambo, zostaw miejsce.
Ty, zimne koła.
Tak zostawiłem, że wypadłem.
Dzięki.
Czy ty jedziesz ze mną bok w bok?
Nie, rozjebią się.
Już nie.
Proszę, nie hamuj tutaj, dobra?
No postaram się, mam zimne opony, uważaj. A kurwa, ciężko było się utrzymać na nich.
<laughs>
Leć, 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 leć.
Uważaj tam z tyłu lepiej.
Kurwa, musi.
O kurwa, ty, tył, tył, tył mi uciekł!
Aj! <laughs> Błąd, kurwa.
Co, zimne oponki?
Zimne opony.
<laughs> Haś. Spowalniasz mnie.
Stary, ja mam inne opony. To wyprzedź. Znajdź lukę i wyprzedź. A! I dupa. No i widzisz, bambo, jak chcesz, to potrafisz.
Jestem już cały mokry.
Aj, kurwa, ciasno idziemy. Kurwa, widzę, nie chcesz oddać. No dobra.
<laughs>
I tym się różnimy, bambo. Ty gotujesz, ja jeżdżę.
No co za typ!
Aj, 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 bambo.
Co za gość?
Co, uszkodzenia masz?
No, ja do boksu jadę.
A żeby ci kurwa tak zgasł na prostej startowej.
<laughs>
Spierdala, ja na luzie jadę.
A żeby ci kurwa zgasł. Sekundę za nim!
0-1!
No nie wierzę!
0-1!
Jebany! Sekundę za nim. Wiesz, ile mi zostało paliwa?
0-0! 0-0 mam!
0, a mi 0,3 litra.